Dzisiaj zrobimy dodatek do obiadu z magicznym składnikiem, który usuwa migreny. Jeśli chcecie wiedzieć, to obejrzyjcie film. Witam Was w mojej kuchni i dziś przygotujemy niezwykłą mizerię. A potrzebujemy do niej ogórki i rzodkiewki. I oczywiście będzie jeszcze potrzebna śmietana, sól i pieprz. Najpierw zetrzemy na takiej szatkownicy ogórki i rzodkiewki. Więc przystępujemy do dzieła. I pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Powiem Wam ciekawostkę. To jest szatkownica Mariusza, bo był bardzo leniwy i nie lubił kroić ogórków, tylko właśnie posługiwał się taką szatkownicą. To są nasze ogórki z ogródka. Takie ogromne nam właśnie porosły. Nasze warzywa, ogórek i rzodkiewka są już poszatkowane, więc dodamy już tylko pozostałe składniki, a mianowicie pieprz, sól i śmietanę. Ja używam śmietany kwaśnej na, o najniższym procencie, czyli dwunastki. Teraz już tylko wystarczy dokładnie pomieszać, spróbować, czy jest odpowiednio doprawiona i mamy gotową surówkę w postaci mizerii. Właśnie sobie przypomniałam, że do mojej niezwykłej mizerii nie dodałam jeszcze szczypiorku, o którym również Wam zapomniałam powiedzieć. I zaraz właśnie to zrobię. Mam już nawet gotowy. Dodajemy każdy według własnego uznania.
Mówię oczywiście o ilości koperku, yy, o ilości szczypiorku. Właśnie zaraz spróbujemy. Jest już genialna. Doprawiona tak jak trzeba. Jedną z przyczyn migren jest mała ilość wody w oponach mózgowych i aby ją uzupełnić, należy pić wodę strukturalną. Aby ją uzyskać, należy ją jonizować lub jeść warzywa, które taką wodę zawierają w dużych ilościach. I takim magicznym warzywem, który użyłam do swojej sałatki, jest ogórek. Powiem Wam ciekawostkę, że nasza znajoma jadła duże ilości ogórków i w ten sposób pozbyła się migreny. Więc jest to sprawdzony sposób. I tą historią podzieliła się z nami, a jej artykuł jest na naszym blogu, a link znajdziecie pod filmem. Zapraszamy do lektury. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze, kliknijcie dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco. Ta mizeria jest do specjalnego dania, które niedługo pojawi się na naszym kanale. Ale na razie jeszcze nie zdradzę Wam, co to jest. Tadam! A to zajawka dania, które wkrótce się pokaże. Czekajcie na przepis. Ta mizeria jest przygotowana do kotlecików mięsno-warzywnych. Przepis znajdziecie tutaj w miniaturce. A jeśli nie chcecie się pozbyć migreny, to zróbcie surówkę z kiszonej kapusty. Przepis będzie tutaj. Pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.